Witam was, widzowie, bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Ja jestem oczywiście Woj3ex. No i co? W poprzednim odcinku zostaliśmy nagrodzeni e, statuetką zawodnika miesiąca. Tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. No a teraz, widzowie, przechodzimy do meczu ze Stalą Mielec. Oczywiście jesteśmy <laughs> liderem. Jeśli wygramy ze Stalą, no to będziemy mieli cztery punkty przewagi. Oczywiście zobaczmy sobie jeszcze, jakie mecze tutaj są do, do rozegrania. Mamy tutaj A G F oraz Jagiellonię. A to już chyba będziemy sobie grali w kolejnym odcinku. Jest tutaj mecz przyjaźni. No ale wiadomo, tutaj ważny teraz będzie też mecz o lidera, znaczy mecz z wiceliderem. A my wygrywamy. W tym meczu bramki nie zdobywamy, ale jesteśmy jednym z lepszych zawodników. Było tylko od nas, e, był tylko od nas jeden lepszy oraz Rebeko e, miał taką samą ocenę. Więc zobaczymy, czy zaliczyli, zaliczyliśmy w tym meczu jakąś asystę. E, niestety tutaj mieliśmy mieć dziewięć zero oceny, ale a takiej nie zdobyliśmy. No szkoda. Ale najważniejsze, że wygrywamy. No i w sumie, czy jest ważny ten mecz z A G F? Czy ten mecz z A G F jest jakoś bardzo, bardzo ważny? Tego ja nie wiem. Ale ja myślę, widzowie, że przetestujemy tą opcję. Tą bardzo ciekawą opcję. Warto tutaj podkreślić. A jest nią po prostu te akcje takie. Te takie krótkie akcje. No i sobie zobaczmy, co tutaj będzie. No jeszcze sobie sprawdźmy, co tutaj dostaliśmy. Aha, czyli dostajemy tak samo. Mamy podać siedem razy celnie, uczestniczyć przy jednym golu i ocena siedem zero. Więc okej. Okay. Jest zero zero. A G F ma rzut wolny. A G W, A G F Arus. Okej. Tutaj trzeba przykryć. I już wybijamy. Brawo, świetnie przechwytujemy Baloa. Teraz tutaj musimy... No nie, nie wygląda to jakoś źle, ale mamy ocenę pięć osiem. A i to jest też pierwszy mecz z tymi nowymi zaletami. Mógł podać, byłem na czystej pozycji, a tak, no to nie ma z tego niestety nic.
Okej, może się uda e, podbiec pod piłkę. Dziękuję ci, mordeczko moja kochana. Dobra, podaj Murawski, Radek Murawski, jeszcze może odegranie. Świerk, Szatka, Karstrom informuje o wolnej pozycji, niestety. Ale nie wyszło nam tak, jakbyśmy tego na pewno chcieli. Jest to, widzowie, no nie najlepszy mecz obecnie. I teraz Niane. My tutaj już dobrze. Musimy uważać, żeby nie zakończyła nam FIFA akcji. Ale tutaj dobre. Czerwiński wszedł na boisko. Albo grał. Ej, tutaj, no ja nie wiem, tak niezbyt czysty był ten odbiór przeciwnika. No ale zobaczmy. Okej. Odbierzcie, panowie. Nie możemy przegrać tego spotkania. Lech Poznań kontra. Uwaga. Czy się nam uda, widzowie? Czy się uda? Baloa. Baloa. Ja już tutaj wybiegam do przodu, panie Baloa. Może zagrasz. Murawski. Podanie do Niane. Niane, zagraj. Proszę. Daj. Damy piłkę. Nie. Ale zepsuliśmy. Ale tam myślałem, że ten pójdzie szybciej. Temu tak zwolniłem troszeczkę. Tak to bym od razu lutował na bramę. A tak, no to... No niestety nie było to najlepsze spotkanie. No, ale teraz, widzowie, ważniejsze spotkanie, bo będziemy grać z, lider, z wiceliderem E-klasy. Czyli można powiedzieć, że to będzie mecz. No, mecz o lidera to to nie będzie. Ale zawsze jest to jakiś ciekawy meczyk. No i co? Zagramy sobie oczywiście z nimi od samego początku. E, jesteśmy już tutaj podstawowym zawodnikiem. E, Van den Brom stawia na nas. No i mecz lidera z wiceliderem zawsze elektryzuje. No i mamy nadzieję oczywiście, że wygramy to spotkanie. Tutaj będzie ciężko z Pazdanem na środku obrony. Będziemy mieli ciężkie życie, no ale myślę, że coś uda się ustrzelić. Kibice, pełny stadion. Tutaj można powiedzieć. Sanderson Park. No ale tutaj jednak puste krzesełka jakieś są. Może jeszcze po prostu kibice nie weszli na stadion. E, do przerwy, nie wiem jak jest na Lechu, ale na Wiśle Kraków e, Bram, bilety sprzedawane są do przerwy. Po przerwie już na stadion nie można wejść. Dobrze, Baloa. Proszę bardzo. Okej, teraz Świerk. Proszę bardzo, ależ idziemy teraz już po skrzydle. Hop, hop. Zróbmy tak. Balua, nie wiem do kogo. Mm, ale nie było to jakoś bardzo złe. Ta akcja ogólnie. No ale tutaj no, nie rozumieją się Niane z Baluą. I teraz uwaga. Niane! Ależ uderzenie atomowe. I niestety za długo zbierał się do tego Świerk. Ale zdążyli też nam odebrać piłkę przeciwnicy. A ja tak troszeczkę nie będę w sumie się zapędzał w pole K w, tak do tej defensywy tak bardzo. No bo później nie będziemy mieć siły. A my mamy najlepszy bilans u siebie. Nie przegraliśmy meczu. Aj! Ależ zepsuliśmy. A oni mają najlepszy bilans wyjazdowy. Co ciekawe, mają siedemnaście punktów zdobytych. Niane, ależ podanie do szatki Niane, gol! Widzowie, wygrywamy od siedemnastej minuty jeden do zera. No i pięknie to wygląda. Oczywiście my też musimy się wpisać do protokołu meczowego. Oby nie, oby nie żadną kartką. Tylko może jakąś bramką, może jakieś ostatnie podanie. Zobaczymy. Chciałbym zdobyć bramkę w takim meczu. Ważnym, można powiedzieć. Ale w sumie asysta również nie będzie zła. I tutaj idzie już Mariusz. Mariusz. I jest gol. Mamy asystę. Widzowie, my ich deklasujemy po prostu. Eee, nie wiem, czy znów nie włączyć legendarnego poziomu trudności. No bo troszeczkę łatwo jest, no nie oszukujmy się. Albo my po prostu tak rozkręciliśmy tą maszynę, że po prostu... Oj, ale już tutaj przejmujemy i już idziemy. Idziemy z tą piłką. Dośrodkowanie. Niane, gol! Druga asysta w tym meczu. A Niane drugi gol. Coś pięknego, widzowie. No i w sumie zrobiliśmy tą akcję my sami. Można powiedzieć.
Świetnie gramy obecnie. No i deklasujemy Jagiellonię. A na początku sezonu, przypominam, zdeklasowaliśmy Raków Częstochowa. No i te mówiłem, że będziemy mieć ciężkie życie z Paznanem. Obecnie go nie mamy. A bramkarz wylewa. Ale to jest już fifowe. No i widzowie, wygrywamy cztery do zera do przerwy. E, tutaj może się skończyć tak jak Wisła z Legią siedem zero. Oby się tak nie skończyło. No ale jest tego naprawdę bardzo blisko. No i ja widzowie myślę, że tutaj nie ma co grać. Przechodzimy do wyniku i wygrywamy pięć do zera. Jaką ocenę mieliśmy? dziesięć zero. Proszę bardzo. Tak, musimy grać w każdym meczu. Naprawdę jesteśmy murowanym kandydatem do kolejnej nagrody zawodnika miesiąca. No i co widzowie? Jesteśmy liderem. Mamy siedem punktów przewagi. Gramy teraz z Wisłą Płock. Więc myślę, że tutaj będzie zwycięstwo. Oczywiście nie będziemy tego meczu grać, tylko sobie go przesymulujemy. Później czeka nas mecz z Austrią Wiedeń. Um, no ale zobaczymy, jak sobie poradzimy w tym spotkaniu. I remisujemy dwa do dwóch, ale zdobywamy bramkę, a wcześniej jeszcze żółtą kartkę. I nie był to najlepszy występ, ale gol jest. Co jest bardzo ważne. No i zaraz możemy mieć problemy i wypadniemy z podstawowej jedenastki. Balansujemy na krawędzi. No i mamy jeszcze dostępne sesje kolejne, więc sobie oczywiście treningi zrobimy. Wbijamy już trzynasty poziom. Możecie pisać, czy robić te treningi, które nas troszeczkę tutaj boostują, czy nie robimy tych treningów aż tyle. No a my jesteśmy wice. Jesteśmy na drugim miejscu yy, o miano króla strzelców. Yy, zobaczcie, <laughs> jaka jest różnica wzrostu między nami a Kuipersem. No troszeczkę różnica jest. No i warto też podkreślić, że Antonio jest napastnikiem, który jest na trzecim miejscu, w sumie drugim ex aequo z nami, a my jesteśmy środkowym pomocnikiem ofensywnym. Olainka, w sumie nie wiem, on chyba na skrzydle gra. No i Carlson też, ale nie jestem tego pewien. I co, ja widzowie myślę, że tutaj sobie szybko przesymulujemy. No i uwaga.
Oj, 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 pierwsza porażka w tym sezonie. Wszedł za nas Amaral. Nie był to nasz najlepszy występ. No ale też nie byliśmy jakoś bardzo wypoczęci. pięć i pół ocena. Chyba jeden z gorszych występów. No wielka szkoda, przegrywamy pierwsze spotkanie w tym sezonie. No i jakoś tak, no, nie gramy najlepiej. Ale zobaczmy sobie, jak tutaj się wszystko prezentuje. Oczywiście lidera w Ekstraklasie nadal mamy. Eee, zobaczmy sobie Ligę Mistrzów. Awansuje Liverpool, Napoli, Atletico, Leverkusen, Bayern, Inter. Tutaj prawdziwe ułożenie tabeli. Eee, Tottenham, Frankfurt, Chelsea, Milan, Real Lipsk, City, Borussia i P S G Juventus. Liga Europy, Arsenal Bodø Glimt, Rennes Fenerbahce, Roma Betis, Braga Union, United Sociedad, Milan Feyenoord, Freiburg Sparta i Monaco Trabzon. No i zobaczmy sobie teraz tutaj Basa, Shekir Fiorentina, West Ham Anderlecht, Lech Poznań oczywiście z pierwszego, e, razem z Villarrealem, Nicea Köln. E, proszę bardzo, A Z Alkmaar Pogoń Szczecin, którą tutaj FIFA wrzuciła, e, Gent Djurgårdens, Slavia Praga Cluj i Hajduk Split Basel. No i jeszcze Piast Gliwice na ostatnim miejscu. Czyli mamy dwa polskie kluby w jednej szesnastej, ale my chyba mamy awans do jednej ósmej. A tutaj, o, mamy tutaj kilka takich ciekawszych, czy ciekawszych, ciekawych, e, ciekawych, ciekawych rzeczy. Czekajcie, bo ja tutaj, o, myszka tutaj była. Em, to dopiero początek, napiszmy. Słaby występ meczowy. Obiecaj poprawę. Myślę, że to będzie dobre. I kiepskie. Stoimy murem za szefem. To musi być tak.
Yy, ogólnie menadżer wiele tutaj nie zmieni. No i zróbmy trening, abyśmy już w kolejnym odcinku mogli zagrać w pierwszej jedenastce. No i chyba zmienimy sobie na poziom legendarny. No a teraz z Lechią weźmy sobie graj jako świerk. Weźmiemy sobie te szybkie akcje. Wiem, że tutaj było, widzowie, było dużo symulowania tych meczy, ale nie oszukujmy się, granie wszystkiego z takimi też drużynami w Ekstraklasie nie jest ciekawe. I jeszcze patrząc na to, że jesteśmy <laughs> jednym z najlepszych zawodników w Ekstraklasie, no to wiecie jak jest. Już mamy szansę na dośrodkowanie. No i nie wiem, może się nam uda coś zdziałać. Nie. Totalnie nie. Ale mamy rzut rożny. dwudziesta pierwsza minuta. Dobra, nie wiem, podajesz, podasz do mnie Baloa. Dzięki. A ja już tutaj spróbuję uderzenia. Niestety zblokowany ten strzał. Lech Poznań, szansa na dośrodkowanie. Proszę bardzo. No i tutaj mamy już piłeczkę. Nie wiem, czy tutaj uda nam się jakoś to fajnie rozegrać. Nie. Niestety nie. The Camps. No, widzowie, wygląda ta gra niezbyt dobrze. Te podania nie są takie celne, jak były w poprzednich odcinkach, przykładowo. No i nie gramy też tak dobrze, jak w poprzednich odcinkach. A tutaj rzut wolny Lechii Gdańsk. Zobaczmy tutaj. Durmusz dośrodkowuje. Może się nam coś uda zdziałać? Nie. Nie. I jeszcze raz nie. A tutaj Kubicki. Lechia cały czas przed szansą. Flavio Paixão, brawo panowie. I teraz mamy doskonałą szansę na zdobycie prowadzenia w tym spotkaniu. Tylko nie wiem, możecie zagrać. Nie, on był... Nie tak to miało wyglądać, widzowie. Nie tak. Ja bym to wykorzystał na sto procent. Ej! Straciłem normalnie sterowność ze zawodnikiem. On biegł po prostu do przodu. Okej. Świetne umiejętności. Świetny rajd naszego zawodnika. I uderz. Szkoda wielka. Wielka szkoda tej akcji. A Lechia wygrywa jeden zero. Czy to będzie pierwsza porażka w Ekstraklasie? Na to wygląda.
No i tak, przegrywamy to spotkanie. Nie jesteśmy w najlepszej formie niestety. Ale ocena zawodników Lecha nie jest zbyt wysoka. Widzowie, nie jest dobrze. W poprzednim odcinku chyba najlepszy, najlepsze występy mieliśmy od, od początku tej kariery. A teraz... A, weźmy punkty indywidualisty, proszę bardzo. E, a teraz, widzowie, no nie jest za dobrze. No ale co? Mamy jakieś tutaj przełożone spotkanie. Lech Pogoń. No i widzowie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, tutaj mamy Puchar Kraju. Fajnie by byłoby wygrać oczywiście Puchar Kraju również. No i ja myślę, że po sezonie no to będziemy się zwijać z Lecha Poznań. No bo w sumie nie ma sensu jakoś, przepraszam, siedzieć w tym Lechu i się zasiedzieć. Mamy wartość rynkową osiemnaście milionów. W czternastu meczach zdobyliśmy trzynaście goli i dziewięć asyst. Forma spadła nam. No ale... Ale nie wygląda to w sumie źle. No więc co, widzowie, ja wam dziękuję za ten odcinek. Nie był, nie możemy go zaliczyć do najlepszych. No ale wiadomo, jesteśmy nadal liderem, mamy jedną porażkę, ale niestety spadek formy jest. I co? Zobaczymy, co będzie dalej w, już w kolejnym odcinku. A ja wam, widzowie, bardzo dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemaneczko.